Natalia Belczenko. Obołoń w latach 70. Przedostałeś się aż tutaj, na oślep brniesz, choć łydki drżą, zakątek odszukać chcesz. Męczący połów cudnej przestrzeni, szczęśliwy zając skacze na błyszczący lód. W Dnieprze, na Obłoni przynęty jest w bród. Głupieją ryby w szerokiej toni, przecupną jak jemiołuszka na rozgrzewkę śpiew. Nierozmienną jarzębiną dosyta zjeść. Na zatwardziałem rzeki całunie utrwalony ludzki zajączy ślad. A kto jeszcze nie oddzielił się od gwiazd, ten czeka na powolne narodzenie.